Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Wróżka Ada, a zwłaszcza osoby, które są urodzone w znaku lwa. Za chwilkę zrobię dla Was czytanie na grudzień. Co prawda grudzień się już zaczął, ale energie, które pokazuje tarot, nie zawsze zgodnie z kalendarzem pierwszego przychodzą, więc spokojnie. Zanim przejdę do czytania, chciałam bardzo gorąco podziękować za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, które bardzo mnie cieszą. Jeśli się podoba to, co tutaj oglądacie na kanale, zapraszam do subskrypcji. I przechodzę już do czytania dla lwów, dla lwic, dla lwów na grudzień. Mam nadzieję, drogie lwy, że ten listopadowy horoskop, który zapowiadał, że złapiecie wiatr w żagle i że, i że po prostu świat będzie u Waszych stóp, że to się spełniło. Ale zaraz zobaczymy, co dla lwów szykuje grudzień. Lwy, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I spójrzmy, jaka będzie ogólna energia. Król monet, super energia. To, co będzie traciło na znaczeniu, koło fortuny. To, co będzie nabierało znaczenia, dwójka buław. To, co powinniście i powinnyście jeszcze wiedzieć, as kielichów, dziewiątka monet, piątka kielichów i czwórka kielichów. Macie ciekawe to czytanie, muszę Wam powiedzieć, że to tutaj interesująco się zapowiada. Ale to, co będzie towarzyszyło Wam w ciągu tego całego miesiąca, to z całą pewnością praktycyzm. Praktycyzm i też taka bardzo duża umiejętność zadbania o swoje sprawy, zwłaszcza te sprawy materialne. Lwicom i lwom w grudniu pieniędzy nie braknie. To jest na pewno. Energetyka Króla Monet będzie Wam towarzyszyła, a co za tym idzie, będziecie z dużą pewnością siebie, ale też w sposób taki bardzo pragmatyczny, racjonalny podchodzić do różnego rodzaju spraw. Myślę, że również tych niezwiązanych ze sferą zawodową, ale również tych uczuciowych. Choć tutaj może być pewien jakiś dyskomfort, ale to za chwilę o tym powiem. To, co będzie traciło na znaczeniu, to jest bardzo szybki, szybkie działania. W zeszłym miesiącu chyba, o ile dobrze pamiętam, właśnie było, nawet jeżeli nie było koło fortuny, ale, bo tego nie pamiętam, ale na pewno dużo miało się dziać w Waszym życiu, ponieważ nowe energie wchodziły. Ten miesiąc, grudzień, będzie już takim bardziej miesiącem spokojniejszym pod względem ilości wydarzeń, tego, w czym uczestniczycie. Po prostu już będzie spokojniej. Do tego stopnia, że możecie snuć plany na temat tego, co w grudniu, ale ja myślę, że nie tylko w grudniu, bo znając lwy, to można się spodziewać, że będziecie chciały i chcieli iść za ciosem, jak to się mówi, i na fali tego nowego, tej prosperity tutaj działać dalej. Więc być może to będzie dotyczyło też jeszcze, znaczy już też planów jakichś na nowy rok. I to jest też takie trochę zatrzymanie w działaniu, bo tutaj plany, zastanawianie się, w którym kierunku, czy to jest dobry kierunek, którym ja podążam obecnie, czy coś zmienić, to będzie Wam towarzyszyło bardziej niż ta jakaś bardzo duża intensywność zadań, czy też spraw do załatwienia. Jeżeli chodzi o jeszcze te sprawy takie zawodowe, finansowe, ale takie związane też z poczuciem osadzenia, uziemienia, z poczuciem bezpieczeństwa, to dziewiątka monet zapowiada, że tak jak powiedziałam, to będzie bardzo, bardzo dobry miesiąc. No i jeszcze w połączeniu z tym królem monet, to tutaj możecie spać spokojnie, jeżeli chodzi o Wasze sprawy zawodowe i finansowe. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to tak jak wspomniałam, może być tutaj mały dyskomfort, <clears throat> ponieważ mamy czwórkę i piątkę kielichów i to są takie karty, które mówią o tym, że Wy czegoś nie dostrzegacie w tym swoim otoczeniu najbliższym, w tych relacjach najbliższych. Koncentrujecie się na czymś, co Waszym zdaniem powinno może inaczej wyglądać. Macie inne wyobrażenie albo koncentrujecie się na czymś, co rzeczywiście nie sprawia Wam radości czy przyjemności, czy jesteście zawiedzione lub zawiedzeni jakąś jakimiś zachowaniami czy jakąś relacją, ale to jest popatrzenie na, na tą połowę szklanki pustą. I Wy to tutaj będziecie mieć skłonność w grudniu do takiego patrzenia, ale jest tutaj as kielichów, który mówi o tym, że Wy w grudniu dostaniecie jakby nowy potencjał. Jeżeli nawet coś tutaj gdzieś w relacjach waszych, czy miłosnych, czy, czy po prostu z innymi bliskimi ludźmi, coś gdzieś tam może nie tyle zgrzyta, bo tu nie jest mowa o zgrzytaniu, tylko o niedostrzeganiu szans, niedostrzeganiu tych innych osób, ich starań, ich uczucia. Jeżeli przestaniesz się użalać nad sobą, droga lwico i drogi lwie, to dostrzeżesz ten ogromny potencjał, który tkwi w tych relacjach, które masz. Tak więc nie koncentruj się na braku, koncentruj się na możliwościach, na zasobach, na tym, że obfitość ta zawodowa, finansowa, ale też obfitość w ogóle życiowa idzie do Ciebie. Także możesz spokojnie spędzać czas, ciesząc się tym, że masz osoby bliskie, że masz spokój, że masz dostatek i że możesz planować jeszcze coś na dalszy etap swojego życia. Spójrzmy jeszcze, co jeszcze tarot chce Wam powiedzieć. Proszę o informacje dla osób, które są urodzone w znaku lwa na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co jeszcze lwy <clears throat> i lwice powinny w grudniu wiedzieć, co je czeka. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. I jeszcze zobaczymy, czego dotyczy ta piękna energia. No właśnie, jeszcze król, król buław. Tu, tu naprawdę będziecie, ja myślę, że i królowa kielichów. Wiecie co, to jest bardzo piękny, taka, taka triada bardzo piękna, bo z jednej strony takie właśnie bardzo dobre uziemienie, takie naprawdę poczucie bezpieczeństwa, spokój, taka, takie cieszenie się z tego, co, co już mam, ale też chęć do dalszego działania i po prostu radość, radość z tego, co, do, co, co już mam i co do mnie może przyjść. Otwórzcie poza tym swoje serce, wykorzystajcie tą energetykę asa kielichów, nie koncentrujcie się na brakach. Popatrzcie, że dalej do Was idzie dobre, tylko trzeba się odpowiednio nastroić do tego, do tych energii.
Okej, zobaczmy, co tutaj, jeżeli chodzi o to koło fortuny, co to tutaj odchodzi. I popatrzcie, mamy tutaj też asa kielichów, ale ten as kielichów, on jest jakby następcą tego, tego koła fortuny, czyli mamy tutaj podwójny as kielichów. Zatem te możliwości doświadczania przyjemności, radości, ekscytacji, miłości i to nie tylko jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, ale też relacyjne, tutaj po prostu pchają się do Was otwartymi drzwiami, tak to można powiedzieć. O czym ta dwójka buław mówi tutaj? Co Wy to tutaj będziecie się tak zastanawiać? I kochankowie, czyli sprawy miłosne, ale też może jakiś wybór właśnie. I piątka kielichów, czyli mamy powtórzoną piątkę kielichów. Myślę, myślę, drogie lwy i lwice, że jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że na przykład jeżeli jesteście singlami i zastanawiacie się nad jakąś relacją, czy w nią wejść, czy nie, to pomyślcie o tym, nie o tym, czego Wam wcześniej brakowało w, w poprzednich relacjach, tylko o tym, co Wy możecie dostać od tej osoby. Jeżeli jesteś z kolei w relacji już i Twoja relacja przeżywa być może jakieś gorsze dni, to również nie koncentruj się na brakach, tylko popatrz na to, co jest Twoim zasobem, co jest zasobem w Waszej relacji, co tu jest takiego, co powoduje, że ten ogień, że ten płomień jest między Wami jeszcze ciągle. Może troszeczkę przygasł, ale da się go dzięki temu, że jest ta piękna energetyka i króla buław, królowej kielichów, asa kielichów, da się ten płomień jeszcze wzniecić. Także nie ma co tutaj strasznie się zastanawiać, tylko po prostu trzeba działać, wyciągnąć rękę, jeżeli trzeba, na zgodę, okazać czułość. Myślę, że tak to będzie dobrze. <clears throat> Rydwan. Właśnie możesz się zastanowić, rydwan i koło fortuny. Popatrzcie, jak tutaj te karty Wam się dublują. To jest niesamowite w tym czytaniu.
Wiecie co, ja myślę, że dla niektórych z Was przynajmniej ten potencjał asa kielichów przy tych dwóch bardzo takich energetycznych i pełnych ruchu energiach tych dwóch kart może mówić, że jakieś, jakieś zamieszanie, ale takie zamieszanie pozytywne będzie w, ty, w tym waszym życiu uczuciowym. Może się okazać właśnie, że to, to co wy widzicie, tą część taką e, trudną, to w ogóle to jest tylko chwilowe. Tutaj może przyjść bardzo, bardzo dużo y, takich wydarzeń i zdarzeń, y, w, dzięki którym poczujecie, że na nowo ta sfera uczuciowa y, po prostu y, no, świeci swoim własnym blaskiem. Y, I też dobrze jest zastanowić się, taką podróż zrobić wewnętrzną, jeżeli chodzi o Twoją relację z partnerem, czy Twoją relację z takim hipotetycznym partnerem, jeżeli on jeszcze nie jest w pełni z Tobą tak, na takiej stopie, czy rzeczywiście ja też daję, bo to nie chodzi tylko o branie, ale czy ja też daję tyle, ile powinnam, czy powinienem. Warto się nad tym zastanowić. Dla niektórych z Was to też będzie, możliwa będzie podróż. Podróż, no właśnie, albo do tej osoby, albo ta osoba przyjedzie, albo razem gdzieś się wybierzecie. I możecie też oczekiwać dobrych wiadomości i tego, że jeżeli sobie pewne sprawy poukładacie, przemyślicie, to pójdziecie dalej. Czyli nie przestaniecie się koncentrować, nie będziecie zakotwiczeni i zakotwiczone właśnie w tych takich mm, trudnych jakichś y, energiach, emocjach, y, które Was mogą skłaniać nawet do tego, że y, może będziecie chcieli i chciały zrezygnować z jakiejś relacji, odejść, bo na przykład będziecie uważały czy uważali, że, że tu, tu się już nic nie da z tym zrobić, ale pamiętajcie, że zawsze warto popatrzeć jeszcze raz, przyjrzeć się dokładnie swojej relacji, tak z taką naprawdę dużą szczerością, ponieważ jeżeli popracujesz nad, nad tą relacją, ja nie mówię, że każda jest do uratowania, ale bardzo wiele relacji jest do uratowania pod warunkiem, że się nad nimi po prostu popracuje, że pokaże się, że ja też chcę, żeby tu było między nami dobrze. I może przyjść właśnie do takiego mm, Do takiej sytuacji, że ten, ta wasza relacja, jeżeli przechodzi jakiś trudniejszy okres, czy trudniejsze dni, czy, czy jakiś etap, ona może rozkwitnąć na nowo. Zobaczmy jeszcze, co Wam tutaj, jaką radę, jakie przesłanie dadzą Wam karty wyroczni. Lew, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Proszę o radę, przesłanie dla lwów. Pewną odwróconą, tak. Możecie mieć poczucie, zwłaszcza w tych relat-, w tych, w tej sferze uczuciowej, że jest jakieś ochłodzenie, ochłodzenie relacji między tobą a partnerką czy partnerem. I może tak rzeczywiście być. Natomiast jeżeli włożysz siłę emocji, jeżeli włożysz to, o czym mówiłam, energię swojej miłości, energię swojej czułości, to ten śnieg stopnieje i ziemia po prostu rozkwitnie. Czyli znajdziesz, znajdziesz sposób, żeby polepszyć swój związek. Żeby nie tylko był taki jak przedtem, ale żeby był jeszcze lepszy, o czym też mówi tutaj ta karta sądu ostatecznego. A tutaj karta Ziemi mówi też o tym, o czym mówiłam, jeżeli chodzi o to bardzo dobre takie, no właśnie, uziemienie, takie, takie trzymanie się racjonalnego myślenia i bardzo duże poczucie bezpieczeństwa. Życzę Wam, drogie lwy, żeby wszystkie sprawy Wam się poukładały, żeby Wam się dobrze działo i ten grudzień, który jest ostatnim miesiącem tego roku, żeby był zwieńczeniem całego roku bardzo dobrych wydarzeń. Tego Wam życzę. Pozdrawiam.